Włącz i zostań z nami.
Pochylamy się dzisiaj nad tragicznymi kartami historii polsko-ukraińskich stosunków. Wracamy myślami do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, do dni masowych mordów dokonanych na ludności polskiej przez ukraińskich nacjonalistów na Kresach Południowo-Wschodnich. Dzisiejsze uroczystości to wyraz hołdu dla zamordowanych, ale także dla ich rodzin, które przez lata doświadczały udręki związanej z tym koszmarem.
Pomnik ten, przy którym stoimy, został zbudowany z inicjatywy rodzin pomordowanych, zrzeszonych w Stowarzyszeniu Upamiętnienia Ofiar Zbrodni Ukraińskich Nacjonalistów i odsłonięty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przez członków rodzin.
To już siedemdziesiąta rocznica zbrodni wołyńskiej. Wydarzeń, w wyniku których pozbawiono życia dziesiątki tysięcy polskich rodzin, kobiet, mężczyzn i dzieci. Dziś możemy spotkać się przy pomniku mauzoleum, który upamiętnia te wydarzenia. Chciałbym również podziękować rodzinom, które przez wiele lat przechowywały pamięć o tej tragedii. Ocaliliście Państwo jakże ważny wymiar naszej polskiej świadomości i tożsamości. Dolny Śląsk to region szczególny. Stał się on bowiem nowym domem dla polskich rodzin dotkniętych straszliwymi mordami. Obok nich zamieszkało również wielu Ukraińców przesiedlonych w ramach akcji Wisła. To wspólne, często trudne sąsiedztwo, budowa wzajemnych relacji uprawnia nas do poszukiwania właśnie w tym miejscu odpowiedzi na to, jak budować zrozumienie między obu narodami. Bolesna historia, zwłaszcza wydarzenia drugiej wojny światowej i mordy dokonane na polskiej ludności, wciąż ciążą na wzajemnych relacjach. Nie mogą one ulec zatarciu czy zapomnieniu. Rzeczą najważniejszą jest dążenie do prawdy. Pamięć o zbrodni to nie działanie przeciwko komukolwiek, to oddanie czci pomordowanym.
Stanisławowskiej, Tarnopolskiej i Wołyńskiej, zamordowanych przez Organizację Ukraińskich Nacjonalistów, Ukraińską Powstańczą Armię, Policję Ukraińską i czwartą Dywizję Waffen S S Galizien. Stańcie do apelu.
Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal!
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój niech będzie z wami.
I z duchem Twoim. Miło mi bardzo gorąco i serdecznie powitać Na początek dzisiejszej naszej uroczystej Eucharystii, którą sprawujemy za ofiary mordów na Kresach Południowo-Wschodnich naszej Ojczyzny. Wszyscy z radością cieszymy się, że naszym modlitwom może dziś przewodniczyć nasz najdostojniejszy ksiądz arcybiskup metropolita, który odłożył urlop swój, by być razem z nami. Pewnie wielu z nas po raz pierwszy może go z bliska dzisiaj ujrzeć. Cieszymy się z tego.
Ekscelencjo, najdostojniejszy księże arcybiskupie, metropolito wrocławski, czcigodni bracia kapłani wszystkich piastowanych urzędów i otrzymanych godności, naszą refleksję poświęconą pamięci ofiar zbrodni na Kresach Południowo-Wschodnich rozpocznijmy od przesłania dzisiejszej Ewangelii. Ilekroć czytamy lub słuchamy fragmentu Ewangelii o powołaniu celnika Mateusza, tylekroć uświadamiamy sobie, że Chrystus powoływał do grona swoich najbliższych uczniów ludzi zwyczajnych, często grzeszników, ludzi niejednokrotnie nielubianych przez otoczenie. Takim właśnie człowiekiem był celnik Mateusz. Na to powołanie i na obecność Jezusa na uczcie z celnikami nastąpiła natychmiastowa reakcja ze strony faryzeuszów. Dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? Jezus wyjaśnił, dlaczego to czyni. Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Prawda o naszym grzechu należy do integralnej prawdy o nas. Toczy się dzisiaj w świecie wielki spór o prawdę. Niektórzy nam wmawiają, że prawdy obiektywnej nie ma, że każdy ma swoją prawdę, prawdę na dzisiaj, jutro będzie inna. Każdy ma swoje mniemanie, pogląd o świecie, o wydarzeniach i o samym sobie. Jeśli nie ma prawdy obiektywnej, prawdy dla wszystkich, to wszystko jest dozwolone. To tym samym jest zabijanie, co i ochrona życia.
Toczy się dzisiaj także spór o prawdę o his- historii. Tak było z prawdą o Katyniu, tak jest z prawdą o Smoleńsku, tak jest również z prawdą o ludobójstwie na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. W drugiej Rzeczypospolitej mieszkali na Kresach Wschodnich Polacy, Ukraińcy i Żydzi. Przez wiele, wiele lat nacje te żyły w zgodzie. Zawierano, jak wiemy, liczne małżeństwa między Polakami i Ukraińcami. Jednakże narodziła się tam zbrodnicza ideologia z hasłem Ukraina dla Ukraińców. Ukraińcy marzyli o niepodległości, o własnym państwie, a nasi wrogowie podsunęli im myśl, że pierwszym krokiem do wolnej Ukrainy będzie wymordowanie Polaków. Zbrodnie ukraińskie zaczęły się już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, a nasiliły się wiosną i latem tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. W nocy z jedenastego na dwunastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w prawosławne i grecko-katolickie święto apostołów Piotra i Pawła uzbrojone bandy Ukraińców z Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów i Ukraińskiej Powstańczej Armii napadły na około sto polskich wsi na Wołyniu, brutalnie mordując mieszkańców i obracając w perzynę ich domostwa. Rachel opłakuje swe dzieci i nie chce utulić się w żal, bo już ich nie ma. Na Wołyniu nawet nie miał kto opłakiwać tak mordowanych dzieci. Tak mija siedemdziesiąta rocznica ludobójstwa na Kresach Południowo-Wschodnich. Oprócz modlitwy za ofiary i także za katów zachodzi potrzeba postawienia pytania, jakie jest przesłanie tych tragicznych wydarzeń na dziś, na jutro naszego życia narodowego i międzynarodowego. Najpierw przypomnijmy, jaki jest cel wspominania tych tragicznych kart naszej narodowej historii. Jeśli dziś mówimy o tych bolesnych wydarzeniach, to nie po to, aby drażnić potomków osób odpowiedzialnych za te zbrodnie. Nie po to, aby odnawiać dawne rany, ale po to, by nie zamazywać prawdy, gdyż prawda jest warunkiem wzajemnego przebaczenia i pojednania.
Bez prawdy nie możemy budować dobrych stosunków sąsiedzkich między narodami. Musimy znać prawdę o przeszłości i na prawdzie budować nowy pokój, sprawiedliwość i wolność.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.